Młoda Skra. Zapraszamy do treningów rugby. Trenujemy poniedziałek, czwartek, sobota. Szarża, młyn, karny, charakter, psychika, myślenie, organizacja, kopanie, rozgrywanie, ambicja, walka. Wszystkiego się u nas nauczysz. Pokażemy Ci sport, którego nie znałeś. Sport rugby niesie za sobą wiele korzyści, nie tylko sprawnościowych, także intelektualnych. Potrzebujemy Was w naszym składzie. Przyjdźcie na trening i dołączcie do rodziny rugby. Treningi odbywają się na boisku szkolnym na Bemowie.